Cześć, siemaneczko, siemaneczko, jestem Shiver, witam was w kolejnym vlogu na kanale, a więc widzimy się po intrze. Strzała! No i tak, moi drodzy, co będzie tematem dzisiejszego vloga? Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać na temat związków na odległość i przyjaźni na odległość. No i dobrze, ale zanim sobie zaczniemy temat omawiać, to chcę wam bardzo podziękować za tyle łapek pod ostatnim materiałem. Naprawdę zrobiliście rozpierdziel, pomimo tego, iż YouTube usunął audio z mojego filmu, co mnie bardzo niepokoi i będę musiał chyba film usunąć jeszcze raz, zauploadować. Co do giveawaya. Ja zrobię oddzielny film po prostu, bo tam niewiele osób skapowało, o co chodzi. Chodzi o to, żebyście zostawili trading w komentarzu osoby, które chciały wziąć udział. Zrobimy to jeszcze raz w następnym filmie, który będzie odnośnie giveawaya i będzie on, to nie będzie vlog, będzie to gameplay taki trochę z...
CSGO.
I dzisiaj sobie porozmawiam na temat związków na odległość. Najpierw zastanówmy się, po co są związki na odległość. Moi drodzy, zazwyczaj te związki są, że tak powiem, używane. W ogóle nie wiem, czy można to nazwać,
Związkiem.
gdyż osoby, które po prostu w tym związku, że tak powiem,
Uczestniczą.
zazwyczaj mają po lat 10, 11 bądź 14, bądź są to pedofile w wieku od 40 do 120 lat. Przykładowo taka Marysia, 10 lat, z Kołobrzegu i Janusz z tego, nie wiem, z Czarnobyla, lat 65, napisał do Ani i powiedział:
Cześć, Ania! Mam 15 lat. Co ty na to, żebyśmy... No wiesz, przez internet.
Kasia, miłość życia i takie love story, trochę love story. A tak naprawdę ten związek zazwyczaj kończy się albo spotkaniem z pedofilem, albo smutkiem Kasi, gdyż doznała rozczarowania z Januszem lat 65. No i w sumie tak, dla mnie to jest trochę bez sensu. Oczywiście nie mówię, że wszystkie związki się tak kończą, na przykład przykładowo Fame z YouTube, mistrz nad mistrze, Denis Rossyniak, po prostu z Sandrą jest już dość długo, a dzieli ich ponad 1000 kilometrów. Związek też na odległość zazwyczaj może wyjść tylko kiedy te osoby wcześniej się widziały, bo jeżeli nie, załóżmy przykładowo taka gierka internetowa.
Movie Star Planet.
Na tej to gierce dzieci w wieku 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 lat tworzą sobie profile, gdzie wyglądają pięknie, wyglądają bajecznie i jak zwykle dochodzi do miłości w grze, tak?
Zakochałem się w twoim awatarze. Ożeńmy się.
Takie randki przez internet, randki. Związek przez internet to jest taki trochę, no wiecie, to tak jakby taki nerd wstawił sobie zdjęcie, nie wiem, z jakiejś z internetu i jakiś pisał fajni chłopcy. <laughs>
Ho, ho.
No i wstawić na profilowe, albo na przykład też nigdy pamiętajcie, nie wierzcie osobom, które mają zrobione zdjęcie profilowe, głównie to chodzi o twarz. Gdyż zazwyczaj czasem się tak zdarza, na przykład moja koleżanka, niestety zdjęcia nie mogę wstawić, gdyż bym ją uraził. Na zdjęciu wygląda jak taka ładna, chuda, zgrabna dziewczyneczka, a tu nagle moja koleżanka z klasy tak naprawdę wygląda... Oczywiście bez urazy, mówię po prostu, jak łatwo trochę zmanipulować drugą osobą. Zobaczy, ale ładna twarz, to pewnie normalnie wygląda też pięknie. Dlatego po prostu, wiecie, zazwyczaj nie ufajcie i od razu nie piszcie tak, ale ty jesteś piękny, ale ty jesteś piękna, dam ci lajka, chodź, idziemy się ożenić.
Nie.
Więc moi drodzy, jeżeli chcecie następny materiał, to pamiętajcie 10 łapek w górę. Giveaway mówię, co do tego musi przyjechać mikrofon, bo aktualnie mówię, brzmi jak toster z Castoramy. I tak, i bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że zobaczymy w kolejnym materiale, więc widzimy się w sumie w następnym filmie. Piąteczka!